Jednym z czterech projektów realizowanych przez powiat świdwiński w ramach Regionalnego Programu Województwa Zachodniopomorskiego na lata 2014-2020, oś pierwsza Gospodarka, innowacje, nowoczesne technologie, działanie 1.13, tworzenie i rozbudowa infrastruktury na rzecz rozwoju gospodarczego w ramach kontraktów samorządowych, jest utworzenie i uzbrojenie strefy aktywności biznesowej pod potrzeby inwestorów. Na obszarze około 3,5 hektara powstaje 6 działek inwestycyjnych o powierzchni od 0,3 do 0,63 hektara, położonych po obu stronach drogi wewnętrznej. Każda z działek jest uzbrojona w media, sieć wodociągową i kanalizacyjną. Aktualnie powstaje droga wewnętrzna, dojazdowa wraz z placem manewrowym, chodnikiem i zjazdami do poszczególnych działek. W obrębie działki technicznej montowane jest przyłącze energetyczne. W najbliższych dniach ruszą prace związane z podłączeniem do zbiorczej sieci kanalizacyjnej przy ulicy Kołobrzeskiej. Przygotowywany teren inwestycyjny znajduje się w granicach administracyjnych miasta Świdwin przy ulicy Spółdzielczej, będącej drogą powiatową 1074Z. Strefa zostanie oddana do użytku w pierwszym kwartale 2020 roku. Wartość całkowita inwestycji wynosi 3 246 989 zł i 85 groszy. Dotacja pozyskana na ten cel to 2 210 410 zł i 80 groszy.